Cześć kochani, witam Was w nowych ulubieńcach. Mamy już maj, maj, najpiękniejszy miesiąc w całym roku, mój ukochany. Przede wszystkim też dlatego, że w tym miesiącu akurat teraz się dzieje coś bardzo wyjątkowego, dla mnie wyjątkowego i mam nadzieję, że dla Was również, ponieważ no nie mogę Wam zdradzić jeszcze żadnych szczegółów, ale będzie to niesamowita współpraca i mam nadzieję, że będziecie ze mnie dumni i że Wam się to spodoba, więc trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że już wkrótce wszystko się wyjaśni. A teraz przejdźmy do ulubieńców, bo jest ich sporo.
I'm blind, but I hear symphonies.
Ależ Wam teraz zrobiłam, pewnie się będziecie zastanawiać, co takiego też będę tworzyć, o co chodzi z tym wszystkim, no ale wierzcie mi, nie mogę się jeszcze wygadać, tylko Wam dałam tak na zachętę, bo jestem tak podekscytowana, że po prostu aż mnie nosi. Ale przejdźmy do tych cudownych kosmetyków, najlepszych w poprzednim miesiącu i jeszcze będą długo moimi najlepszymi perełkami, bo są niesamowite. Zaczynamy od cudownych zapachów, od kosmetyków Nacomi. Jest to seria do ciała tak niesamowita. Najpierw peeling do ciała. Peeling do ciała, który ma zapach takiego sorbetu, ale jest tak orzeźwiający, tak cudowny. Jest niesamowity, bo się rozpuszcza. Matko, ten zapach jest... Zobaczcie, on wygląda jak, jak słodycz, naprawdę jak lody. I jeszcze ten zapach takiej pomarańczy, cytrusów. O, coś pięknego. Rozpuszcza się w wodzie, a po wyjściu z kąpieli spod prysznica macie super nawilżoną skórę. Ona jest już taka, wiecie, na oleju. No po prostu niesamowity efekt. Polecam Wam. Kolejny um, produkt, który, w którym się zakochałam, jest to masło do ciała, mus do ciała, kokos i banan. Matko. To jest tak niesamowity zapach i daje takie bardzo, bardzo duże nawilżenie na skórze. Daje ten taki efekt podobny do takiego musu, który Wam kiedyś pokazywałam, borówkowego. On też tak niesamowicie nawilża i pozostawia taki błysk na skórze. Ale tutaj ten zapach, ja jestem totalnie zakochana. Bardzo wyczuwalny jest, mniej e, kokosowy, bardzo bananowy. Po prostu ja kocham zapach banana, więc dla mnie jest to coś fantastycznego. Duża pojemność, mega, mega wydajny kosmetyk. Skoro już banan Wam pokazuję tutaj przy bananie, w ogóle teraz jest głośno na temat bananów bardzo, więc dlaczego nie? U mnie też banany.
To nie jest akurat z tym związane, ale po prostu bardzo, bardzo lubię ten zapach. Bananowy żel pod prysznic The Body Shop. To nie jest jakaś najnowsza seria, bo bananowe żele już były wcześniej, ale zapach jest tak genialny, że ja się cieszę, że znowu do niego wróciłam. Jest po prostu niesamowicie intensywny i taki prysznic z rana z takim właśnie zapachem tak mocno pobudza. Teraz sobie tutaj informacje tylko otwieram, bo chciałam Wam przeczytać odnośnie kosmetyków koreańskich, kosmetyku koreańskiego. Jest to serum TonyMoly. Ja to serum odkryłam po Opendorze Sephora, zaczęłam go testować. Jest to produkt taki rozświetlający, nawilżający i on kosztuje, słuchajcie, na stronie Sephory sto trzydzieści pięć złotych. Nie jest to tani kosmetyk, ale jest bardzo wydajny. Wystarczy niewielka ilość i już nakładacie na skórę. On się świetnie sprawdza pod makijaż, bo bardzo szybko się wchłania i zostawia taku, taki lekko lepki film na skórze. Bardzo, bardzo się z nim polubiłam i chcę Wam przeczytać, co tutaj mówi producent, no bo jakby na, nie było na opakowaniu, to, to się niewiele doczytam. Formuła serum zawierająca kompleks dwanaście procent wita, witamin stanowi prawdziwy zastrzyk piękny dla skóry, pozostawiając ją intensywnie nawilżoną i ujędrnioną. Kosmetyk przeciwdziała odwodnieniu skóry dla naturalnie promiennej cery. I ja się z tym zgadzam, naprawdę się zgadzam z tym, bo świetny, świetny daje efekt. Jeżeli nie lubicie obciążać skóry, a chcecie taki bardzo świeży, naturalny efekt, ja po oczyszczeniu, tonizacji nakładam to, później nakładam sobie krem pod oczy i nakładam tylko krem B B, mój ulubiony ze Skin siedemdziesiąt dziewięć i tak wygląda teraz mój makijaż dzienny. Więc polecam Wam serdecznie, jeżeli lubicie jeszcze taki zapach cytrusu, właśnie w kosmetykach takich typowo rozświetlających, bo to jest najczęstszy zapach właśnie w takich kosmetykach, ale jeżeli to lubicie, to możecie sobie to wypróbować. Jest to droższy kosmetyk, ale naprawdę jest godny uwagi. I przechodzimy już do kosmetyków kolorowych. Zacznę od pudru Wibo. To jest takie moje przypomnienie dla Was, ponieważ to jest chyba limitowana edycja, więc warto o niego powalczyć. Transparentny puder, taki w bananowym, wszystko dzisiaj jest o tym <laughs> bananie po prostu, bananowym e, odcieniu. Bardzo się z nim polubiłam, używam go na co dzień, tutaj już zużycie jest naprawdę bardzo duże, bo nie dość, że to jest tani kosmetyk, to jeszcze super drobno zmielony, super się sprawdza pod makijaż, nie obciąża skóry, a mocno utrwala, daje super efekt, więc polecam Wam naprawdę Wibo, Wibo Mood, seria transparentny puder do bakingu w tym żółtawym lekko odcieniu. Oczywiście on jest dalej transparentny, ale on Ładnie ujednolica koloryt i właśnie delikatnie wyrównuje jeszcze ten kolor, kolor skóry nasz, więc ekstra, naprawdę ekstra. Kolejny kosmetyk też do twarzy i serdecznie Wam mogę polecić paletę rozświetlaczy Golden Rose. Zakochałam się w niej po prostu totalnie, obłędna jest. Kosztuje niewiele, a można nią wykonać też fajny makijaż oczu, jeżeli stawiacie na rozświetlenie w ciągu dnia. Ja osobiście nakładam tylko krem B B, daję rozświetlać na szczyty kości policzkowych, jeżeli chcę, żeby ten efekt był taki przy okazji wymodelowanej twarzy, to daję odrobinę tego najciemniejszego, a na powiekę daję też ten jasny rozświetlacz, ewentualnie trochę tego różowego, czyli bardziej chłodnego i naprawdę skóra wygląda jak milion dolarów, jakby była super, super świeża, więc warto, naprawdę warto w to inwestować. Tutaj też jest ładne lusterko, nie chcę Wam świecić za bardzo, ale naprawdę warto się tym zainteresować. Czas na cudowną nowość. Turbina. Paleta, którą trzeba mieć. Jeżeli kochacie błysk, to myślę, że wszyscy się w niej zakochają. Jest to paleta tak błyszcząca, tak wspaniała. Ja tutaj nie jestem w stanie oddać tego błysku, bo mam tylko światło białe. Bym musiała tutaj zapodać trochę żółtego, żeby Wam to pokazać. A, mój makijaż też jest wykonany tymi turbinami, e, kilkoma. I tą, i tą, i tą, i tą. I chyba jeszcze trochę tej gdzieś dodałam, więc sporo się dzieje. E, I słuchajcie, co jest ważne przy tej palecie. Nie wiem, czy oglądaliście moje Instastory. Jeżeli nie oglądacie mojego Instastory, to ja Wam serdecznie polecam, ponieważ tam e, pokazuję paczki P R-owe, często je testuję, pokazuję, w jakim stanie one przychodzą, jak one przychodzą. I właśnie tutaj prezentowałam to, jak ta paleta do mnie przyszła. Pomimo tego, że paczka była totalnie rozwalona przez kuriera, ja nie wiem, co on z nią robił kompletnie, ona wyglądała strasznie, to nic się nie stało cieniom, absolutnie nic, ponieważ GlamShop robi tak, że wciska tutaj, dokłada takie gąbeczki, które dociskają cienie po zamknięciu palety, bo to jest bardzo delikatna formuła samych cieni, więc wszystko by się pokruszyło, jeżeli sklep nie dbałby o to, że tak niesamowicie i mocno ym, zabezpieczy te cienie. Więc to jest ogromny plus. Drugi plus jest taki, że ja wiem, ile tutaj jest napigmentowania. To jest taka jakość i specjalnie wzięłam do porównania bardzo popularną swego czasu, był szał na Moondust z tego, z Urban Decay. To był szał totalny, wszyscy musieli mieć. Wierzcie mi, że ta paleta nawet nie stała obok tej.
Nawet nie stała. Bez, bez porównania w ogóle. Tutaj cena jest większa o wiele, a jakość jest po prostu nie do opisania. Do tej palety już raczej nie będę wracać, bo jest ta. Jeżeli potrzebujecie błysku, lubicie błysk, lubicie się z nim bawić i lubicie takie makijaże, to naprawdę jest to paleta, w którą warto zainwestować. Dużo o niej opowiadałam, ale mam nadzieję, że wierzycie mi w, tej, w tym porównaniu, o co chodzi i dlaczego ta paleta jest może droższa niż pozostałe palety na, w sklepie właśnie GlamShop, ale po prostu jest warta każdej złotówki, którą na nią wydacie. Ostatni ulubieniec serii kosmetycznej, <laughs> chociaż jest to, są to akcesoria i chodzi mi tutaj o rzęsy. Rzęsy, które stworzyła Katosu. Excuse me. <laughs> I są to rzęsy znaki zodiaku. Ja na początku trochę się bałam, bo są one na pasku takim całym. A ja nie lubię się z takim całym, ja lubię się z takimi przeźroczystymi paskami na rzęsach. To jestem w takim szoku, że te rzęsy są tak podatne, tak elastyczne i one tak pięknie wyglądają na oku. Ja ich w ogóle nie czuję, że ja mam je na oku. Tutaj mam docięty, ale już Wam nie powiem, jaki to jest dokładnie model, ale też jest to właśnie model tych rzęs, znaki zodiaku. No wow, po prostu wow. Tak przyjemnie się je nosi, że mogę Wam z czystym sumieniem polecać. Są naprawdę bardzo, bardzo dobrej jakości. I ostatni już ulubieniec, wydaje mi się, że jest bardzo istotny, bo jest to mój totalny ulubieniec, ale widziałam, jak duże zainteresowanie wzbudził na Instastory, bo do teraz dostaję pytania, abym podała tytuł książki, którą czytałam w pociągu. Wierzcie mi, że to jest jedna z najlepszych moich inwestycji ostatnio. Taki bardzo spontaniczny zakup przed podróżą. Stwierdziłam, a okej, może dzisiaj moja choroba lokomocyjna pozwoli mi czytać, więc no zobaczyłam ten tytuł, musiałam go kupić. Maria Paszyńska, Instytut Piękności. Wiecie o tym, że ja uwielbiam historię makijażu, ogólnie piękna i tego, jak to wszystko się rozwijało. I lubię to też, i tego pewnie nie wiecie o mnie, bardzo lubię temat martyrologii. Oglądam wszystkie filmy z tym związane i czytam książki. To była nawet na ten temat pisałam um, właśnie pracę maturalną. Naprawdę mnie to zawsze, zawsze interesowało, a tutaj jest połączenie dwóch tych tematów. Słuchajcie, jest to historia oparta na faktach, bo nie cała książka nie jest na faktach, jest tutaj fik- fikcja literacka. Natomiast fakty są takie, że um, Instytut Piękności powstał w Warszawie i tam były ratowane Żydówki przed y, zagładą. Zmieniano im rysy twarzy, makijażem, y, włosy, ich kolor, ich styl ubioru. Uczono nawet A, a nie chcę Wam zdradzać za bardzo, ale jest to historia przyjaźni kobiety, kobiecej, jest tutaj historia piękna, historia kabaretu, teatru. Naprawdę to jest niesamowite. Każdy znajdzie chyba coś tutaj dla siebie. Jest tutaj miłość, jest tutaj zaufanie, jest tutaj walka o życie, jest tutaj bardzo ciężki temat martyrologii, więc naprawdę Wam polecam. Bardzo kobieca książka, ale nie tylko. Bardzo, bardzo przyjemnie się ją czytało, więc polecam Wam serdecznie jeszcze raz Instytut Piękności. I to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli film się podobał, to kciuki w górę. Jeżeli wśród moich ulubieńców znalazły się też Wasze ulubieńcy, to dajcie znać, jak się u Was sprawdziły. I jeżeli macie coś do polecenia innym, to oczywiście piszcie w komentarzach poniżej, podzielcie się swoimi ulubieńcami, może coś każdy z nas, każdy z widzów i ja również znajdzie coś dla siebie. Więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Pa, kochani!
Symphony heartbeat, oh, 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 oh. Symphony heartbeat.